Czy wiesz, że żeby być animatorem, nie musisz umieć rysować? Tak, na początku też mnie to zdziwiło, ale jak się nad tym zastanowić, to ma całkowity sens. Oczywiście jak umiesz, to tylko plus dla ciebie i na pewno ci się przyda. Ale animacja to nie tylko tradycyjne poklatkowe 2D na papierze czy na tablecie. To też oczywiście 3D, cutout, wycinanka, lalkowe stop motion, clay animation, materiały sypkie, czy też eksperymentalne techniki i jeszcze wiele więcej. Trzeba pamiętać, że rysowanie i animowanie to tak naprawdę dwa różne skille. Współpracują ze sobą, komplementują się, ale są dwa różne i da się robić jedno bez drugiego. W tworzeniu animacji chodzi o to, żeby opowiedzieć historię i wprawić obrazek w ruch przy okazji, <laughs> poruszyć widza ogólnie. A da się to zrobić bardzo różnymi środkami. Oczywiście trzeba też robić storyboardy do swoich pomysłów, ale one nie muszą ładnie wyglądać. One mają spełniać swoją funkcję, a ich funkcja to jest pokazanie, o co nam chodzi. Tu wiadomo, o co nam chodzi, ale tutaj też wiadomo, o co nam chodzi. W skrócie, nawet jeśli nie czujesz się mocno w rysunku, to niech cię to nie zniechęci do podjęcia ścieżki kariery animatora. Ścieżki, w której 90% czasu będziesz spędzać przy kompie, często w samotności. Twoje plecy już nigdy nie będą takie same, a gdy będziesz w końcu wstawać z krzesła, twoje ciało będzie brzmiało jak szkielet z Minecrafta. Ale takie rzeczy chyba jeszcze nikogo, kto chce zajmować się animacją, nie odstraszyły. A poczucie, że jest się w stanie stworzyć film, jaki się tylko wymyśliło, jest super i wszystko się wyrównuje.
Do szaleństwa.
Kocham je na zabój. Pokaż, jak kochasz lub dodaj, jak ty z ekranu. Suko, pokaż, jak kochasz tylko.